Ojejciu, co to był za dzień. My zabieramy się za robienie kolacji, a Ciebie zapraszam do oglądania Niedzieli w Pradze. My już po mszy, a to jest kościół świętego Idziego, czyli prowadzony przez Dominikanów kościół parafialny polskiej parafii w Pradze. Most Karola, czyli jeden z najsłynniejszych na świecie mostów kamiennych. Choć został wybudowany w XIV wieku, to do 1741 roku był jedynym mostem w Pradze nad Wełtawą. To właśnie tutaj, na tym moście, niegdyś odbywały się koronacje królów czeskich.